Witam Was serdecznie na moim kanale Bez Lukru. Dzisiaj jesteśmy w Warszawie w Urszi Cakes i będziemy sprawdzać, jak smakują tutaj te słodkości, bo miejsce jest przepiękne, przytulne. Widać, że właścicielka Ula włożyła tutaj naprawdę serducho. Wszystko mi się tutaj na razie podoba. A jak będzie smakować, to zaraz się dowiecie. Urszi Cakes to cukiernia rzemieślnicza, tak naprawdę prowadzona około dwunastu lat temu. Ula zaczęła od słodkich stołów i tortów na zamówienie, a potem otworzyła cukiernię w Żabiej Woli pod Warszawą, następną na Wilczej i potem jeszcze jedną w Krakowie. No dobra, co Wam opowiem jeszcze. Sprawdzając opinię, zauważyłam, że ludzie bardzo chwalą jej wypieki. Jedni za kreatywność, za to, że są ładne, ale drudzy krytykują za ceny. Tam, gdzie jedni widzą luksus, słodki luksus, inni natomiast twierdzą, że nie jest to warte swojej ceny i można kupić równie dobre słodkości w innej cukierni za niższą cenę. Jak jest naprawdę? Sprawdzę to dzisiaj dla Was, żebyście Wy nie musieli tego robić.
To jest różowy paragon. Mega, świetny pomysł. Jakie miseczki dla pieska! O!
Nutelka pistacjowa. O, coś dla fanów pistacji, proszę bardzo. Można coś takiego zakupić. Jeszcze w Urszi Cakes. Bardzo fajne. Słony karmel. Słony karmel, też bardzo fajne. Nie wiemy jaka cena, bo nie pytałam. Pasta pistacjowa siedemdziesiąt osiem złotych. Pistacje są drogie. Nutelka z orzechów laskowych trzydzieści sześć. Pasta z orzechów laskowych czterdzieści pięć. Słony karmel trzydzieści dwa. Fartuszek dla dorosłych i dla dzieci nawet można kupić. sto trzydzieści dziewięć i trzydzieści dziewięć. I tortobuk, proszę. Tak, właścicielka właśnie prowadzi też takie mm, i szkolenia, ale również wprowadziła swoje książki, pięknie wydane. Proszę bardzo, także jeżeli chcecie coś samemu sobie upichcić, to jak najbardziej można. Fajnie wygląda. O, jest właścicielka Ula. Pozdrawiamy. <laughs> Bardzo ładna, można komuś dać na prezent. Proszę, w trzech różnych kolorach. Ale ciekawe, czy to są trzy różne. Ale to możecie sprawdzić w internecie, na stronie. Także bardzo, bardzo ładnie. Wszystko na różowo. Czuję się tutaj jak w bajce.
W ogóle pierwsze wrażenie super i tak na początek chciałam Wam powiedzieć, co mnie bardzo, bardzo ucieszyło, to woda za darmo. <laughs> I trzeba o tym wspomnieć, bo w Polsce to nie jest praktykowane. Takie rzeczy to widziałam tylko we Włoszech i w ogóle jak weszłam tutaj, to e, mówię jak we Włoszech. A pani mi powiedziała, że właśnie właścicielka lubi e, Włochy i wprowadziła tutaj wodę za darmo. Bardzo fajne, uważam, i to jest na bardzo, bardzo, bardzo duży pozytywny plus. Także trzeba się uczyć <laughs> i robić tak samo u siebie. Co tu jeszcze tak na wejście, żebym o czymś nie zapomniała? Paragon. Paragon, jak już wcześniej pokazywałam, jest różowy. Bardzo mi się to podoba, bo ja lubię takie różowe właśnie rzeczy. Jestem taka dziewczyniara, <laughs> jak to mój syn na przykład mówi. I mamy tak, cztery monoporcje w cenie stu trzydziestu dwóch złotych i sześćdziesiąt groszy. No więc powiem Wam, że ceny są no, dosyć spore. trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt na przykład kosztuje Geo, czyli to coś. O, Geo. No spora cena i chcę sprawdzić, czy jest warte to swojej ceny. Patrzyłam sobie na opinię tutaj tej e, kawiarni. E, jest to cztery przecinek dwa na Google. Sięgnę po telefon, zaraz chwila, moment. I jakie to są opinie? No na przykład mamy tak, miejsce bardzo przereklamowane, skuszone apetycznymi rolkami na Instagramie. W końcu wybrałam się do lokalu. W środku panował dziwny zapach. Mm, zaraz go sobie tu otworzyłam. A raczej tych mniej przyjemnych, ciężko mi określić, czym było to, czym mogło to być spowodowane i tak dalej, i tak dalej. A i tu jest akurat w tej opinii o tej cynamonce, ale jest to tak długo. Zdecydowałam się, zdecydowałam się na cynamonkę, cynamonkę, śliweczkę, w końcu nastała już jesień, wizualnie bez zachwytu, mąż stwierdził wręcz, że nie zachęcają, smak ciasto drożdżowe, marne, nie czuć, że jest drożdżowe, suchawe, mało masła i podeschnięte. No to spróbujemy sobie, co tutaj jeszcze jest. Nie było mi dane spróbować kultowych jagodzianek, bo brakowało mi cierpliwości do kolejek. Niemniej w październikowe niedzielne popołudnie udało mi się kupić drożdżówkę lotusową bez kolejki. Była to zupełna porażka. To jest jedna gwiazdka. Następna jedna gwiazdka. Ponad pięćdziesiąt złotych za zgniłe poziomki. Dobra, tego już nie będziemy czytać. <laughs> No ale ogólnie cztery przecinek jeden. Jedni się zachwycają tutaj tym miejscem, chwalą bardzo wypieki, kreatywne pomysły, za wygląd tych monoporcji i mówią, że jest to taki słodki luksus. A drudzy mówią, że jest to miejsce przereklamowane, zupełnie te ceny są wzięte z kosmosu i że można kupić na przykład bardzo dobre, jakościowe też słodkości w innych cukierniach. Jak jest? Sprawdzimy i Wam powiem. To zaczynamy od deseru Geo. Deser wygląda fajnie. Jest tutaj z taką pralineczką na wierzchu, którą ja po prostu uwielbiam, zawsze to chwalę na odcinkach. Jest czekolada z orzechami. No to zobaczmy środek. Przełożę sobie na razie tego śmiesznego, fajnego pierniczka. Wygląda naprawdę fajnie. To sobie go odłożymy. Pierniczku, czekaj tutaj na mnie. Nic się nie martw, wrócę do ciebie. Dobra.
No i próbujemy. Mm. Przyjemnie chrupie czekoladka, już jest dobrze. O, ładnie nam się rozwarstwiło, będziemy widzieć, co tutaj jest. Dobra. Mm. O, cała ja. Mm. No powiem Wam, że to jest naprawdę bardzo, jak na razie dla mnie smaczne. A jeszcze nie doszłam do środka. Przyjemnie chrupie czekolada. Czuć, że jest to czekolada bardzo jakościowa. A co jest w środeczku? Już chyba wiem, co jest. Mm, pralina z orzechów laskowych. Mm. Mega. Mega. Jeszcze tu jest coś. Zobaczmy, co tu jest. O Boże. Pycha. Pycha. Przypomina mi to smak jakiegoś ciastka. Tutaj jest jakby, w tym przełożeniu jest jakby piący wafelek. Może są to prażynki francuskie, ale jest to przyjemne. Jezu, strzela mi na języku. Takie wiecie, jak czasami są orężatki strzelające w buzi. No po prostu sztos. Bardzo, bardzo przyjemne uczucie. Takie kojarzące z dzieciństwa. Nie wiem, czy pamiętacie, były takie w saszetkach na przykład właśnie orężatki, które sypało się na język, to one tak przyjemnie strzelały. To właśnie tutaj to mamy. Przepyszne. To jest na razie number one. Dobra, lecimy dalej. Przekładamy sobie na razie tego pistacjowego stworka zielonego. Wrócimy do niego. Papa. Zrobimy miejsce dla pierniczka. Uhuhu, pierniczek. Pierniczek, ludzik, piernikowy ludzik kosztuje trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt. Chyba pani mówiła, że on jest ze śliwką. Tak mi się wydaje. Nie będę już pani głowy zawracać. Próbujemy. Widać tutaj nadzienie. Proszę bardzo. Ciach. Mmm. Nic dla mnie. <laughs> Czuć śliwkę. Coś mi nawet chrupnęło. Czuć mus, że jest piernikowy. Ale co mi tu chrupnęło? Jeszcze patrzymy. Co mi tutaj chrupnęło? Jest jakiś spód chyba chrupiący. Albo nie wiem, no ale coś, coś jest. Coś jest, co chrupie. Mm.
Hmm. Co bym mogła się przyczepić, to tylko to, że troszkę mogłaby być tutaj inna forma tego zamszu. Żeby właśnie było takie ciach, żeby to strzela, strzelało, tak? Ta pierwsza warstwa. Ogólnie smak jest ok, chociaż trochę taki dla mnie mdły. Tam to wygrywało. Ale nie jest to deser, który jest niedobry czy coś, tylko mało w niej tej wyrazistości. Mi brakuje na przykład smaku tej śliwki, tego chrupnięcia, czy właśnie w tej skorupce z zamszu, czy na spodzie. Mogłoby coś być jeszcze. Ta struktura ciasta jest taka po prostu płaska jak dla mnie, nie? Że brakuje mi tych struktur takich chrupiących, ale to mi. Każdy może mieć inne zdanie, nie każdy lubi coś chrupiącego w cieście, ja lubię. Także no, fajnie wygląda, bo przepięknie, jest świątecznym takim ciasteczkiem, ładnym, smakowo, no tak o, jedziemy dalej. Nie ma się do czego przyczepić absolutnie, ale nie jest to jakiś taki y, hit. Dobrze, no i teraz słuchajcie, ciasteczko pistacjowe, monoporcja pistacjowa. Zobaczymy, bierzemy na pół. Tu też tego chrupnięcia za bardzo nie było, ale jest coś pod spodem. Coś jest, jakiś spód. Jest jakieś ciacho. Jakiś biszkopt. To jest jakiś biszkopt. No rozwarstwiłam to tak, że na maksa. Jest pralina, bo już ją poznaję, poznaję z daleka. Tutaj te, te kropeczki takie to jest po prostu pralinka. Tylko ciekawe, czy ona będzie chrupać, bo takie sypanie praliny do musu kończy się tym, że ona po prostu no, mięknie. I jeszcze kawałeczek, zanim wydam werdykt. <laughs> Fani pistacji na pewno poczują tutaj pistację. No nie jest tutaj pożałowana ta pistacja. Gdzieś tam czytałam komentarze, że tak jest, że tej pistacji jest bardzo mało. Nieprawda. No, myślę, że chyba, że się zmieniła receptura, ale tej pistacji naprawdę tutaj jest dużo. Czuć ją bardzo dobrze. Natomiast mi na przykład do mnie nie przemawia ta konsystencja. Jest za sztywna, jest za twarda. Jest takim trochę, no, może taki był zamiar tego deseru, tak? Ale jest taki ciężki, po prostu jest taki twardy, widzicie? Proszę, to jest takie, no, gumowate. No nie jest to takie jak na przykład yy, chociażby jedliśmy to w pierniczku, że tam był delikatny mus, puchaty mus. Tu jest takie właśnie kremowate bardzo. Pod spodem, pod tym deserem jest ciasteczko, biszkopcik. Mm. No i on jest okej, tak, pasuje tutaj do tego. Natomiast ten krem, konsystencja, no nie. Nie są to moje smaki.
Nie są to moje smaki. Konsystencja. Chodzi mi o samą konsystencję. Na wierzchu jest polana jeszcze też widzę czekoladą pistacjową, posypana też mm, pistacja taka pokruszona. Mega czuć pistację, tego nie mogę powiedzieć, ale konsystencja kremu to nie jest moja jakby bajka. No dobra. No i ostatni deser. To już nie jest monoporcja. To moje, dawaj, dawaj, dawaj. <laughs> To nie jest monoporcja, to jest po prostu, przepraszam, cynamonka. Fajnie podoba mi się podanie tej cynamonki. Wygląda naprawdę to świetnie. Dlaczego? Ponieważ mamy małą złotą tartkę, czyli taki fajny elemencik, słodki bardzo. I do tego cynamon, którym no, na niby możemy sobie potrzeć. Troszkę nawet leci tego cynamonu, ale jest to taki, powiedzmy, umówmy się, element takiego troszkę bajeru, ale słodkiego. Podoba mi się to. Ja lubię takie infantylne czasami rzeczy. Nie każdemu jest to potrzebne, ale moim zdaniem fajne. Fajnie jest to ograne. Bardzo ładnie. No więc co, próbujemy. Najpierw serweteczkę już ostatnią zabiorę, żeby mieć czym wytrzeć buźkę. Ale zanim spróbuję łyk wody darmowej, zaznaczmy, że darmowa. I zaczynamy. Ja nie jestem jakby takim dużym fanem drożdżówek z takimi różnymi kremami, masami. Najbardziej lubię takie bez tych takich udziwnień, ale zobaczymy, może ta mnie czymś zaskoczy. Może ja ją wezmę w rączki i rozerwę, zobaczymy, jak to się będzie miało. Od razu sprawdzę jej miękkość, co jest w środku. Cynamonka, taka o, zobaczymy, jak smakuje bez kremu i z kremem. Mm. Mm. Potrzebuję chwili. <laughs> Zawsze przestawienie kubków smakowych tak z jednego na drugi smak to jest trochę wyzwanie <laughs> w tak szybkim tempie. Ile cynamonka kosztuje? dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt. <clears throat> Jeszcze kremu spróbuję. Krem jest zrobiony z jakiegoś serka. Akurat krem w tym przypadku jest tutaj najlepszy, wiecie? W tej cynamonce. No więc tak, cynamonka dosyć twarda, nie jest puszysta, nie jest to taki wypiek, jaki no, wyobrażałam sobie, że będzie naprawdę mięciutka, tylko dosyć taka właśnie twarda, zbita, trochę jakby, <laughs> nie wiem, no mi się wydaje, że ma trochę jakby delikatnego zakalca, ale nie musi tak być, może to być spowodowane tym, że no jest ten cynamon w środku, tak? No ale no nie jest tak pięknie wyrośnięta ta cynamonka, mięciutka, puszysta. No nie jest. To wygląda tak sobie, nie? Jak za dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt No nie jest to tak, taki produkt, no, no chciałabym powiedzieć coś dobrego, naprawdę, no ale nie ma tego wow. Także cynamonka nie, nie. No ja jadłam naprawdę wiele cynamonek mm, w swoim jakby krótkim życiu, ale to nie jest to, co, co myślałam, że tutaj zastanę, nie? Więc cynamonki myślę, że nie moja bajka, ale musicie sami przyjechać i spróbować, to jest moja tylko i wyłącznie ocena. I nie musicie się nią absolutnie sugerować. Nabrudziłam jak to ja. <laughs> Więc werdykt mój, rozgry-, roz-, rozgnieciony i zniszczony, to jest przepyszne. Naprawdę produkt świetny i uważam, że mm, cena za niego Geo trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt, no można, uważam, że ja bym dała za ten produkt te trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt, aczkolwiek mm, myślę, że można znaleźć produkt y, z niższą ceną i też bardzo dobry, też bardzo smaczny, podobny do tego. Myślę, że jakościowo też będzie, jeżeli nie identyczny, to zbliżony, a myślę, że identyczny. No są to dosyć ceny wysokie, chociaż niektórzy twierdzą, że nie ma wysokich cen, to jest, zależy tylko ile się zarabia. <laughs> Może i tak, faktycznie może tak być. Ten produkt jest u mnie naprawdę super, wygrywa numer jeden. Jeśli miałabym powiedzieć, który najsłabiej wypadł, to na pewno dla mnie ten, czyli właśnie z pistacjami, monoporcja pistacjowa. Zamdła nie jest w ogóle ciekawa smakowo, czuć bardzo pistację. Jeżeli komuś to wystarcza i konsystencja nie ma znaczenia, to jest ok. Jeżeli ja bym miała oceniać, to ile ja bym dała? No myślę, że te cztery przecinek cztery, tak, cztery przecinek cztery, ale to dlatego, że nie jest źle, nie jest jakoś tutaj beznadziejnie, jest ogólnikowo fajne są te słodkości, delikatne jakieś zmiany i poprawki. Lokal sam sobie jest bardzo przyjemny, bardzo fajny, widać, że jest włożone tutaj serce w ten lokal, e, dlatego te cztery przecinek, ile mówiłam? Cztery. cztery. <laughs> Tak, i przy tym zostanę, tak? Jeżeli miałabym polecić to miejsce, to myślę, że bym poleciła na przyjście na kawę i zjedzenie na przykład właśnie tego Geo, tak? Czy ja bym wróciła tutaj drugi raz? Myślę, że tak, ja bym wróciła, bo mi się tu bardzo podoba z koleżankami na plotki i wybrałabym to, co po prostu lubię. Myślę, że można tutaj coś znaleźć y, dla siebie. Każdy ma inne smaki. No i tyle. Jakby każdy miał y, ten sam smak, to byłoby po prostu nudno. Słuchajcie, jeszcze zapomnieliśmy o jednej rzeczy i muszę to dograć. Y, Przy zakupie monoporcji dostajecie tutaj sobie taką kartę, y, są pieczątki Urszi Cakes i zbieracie za każdą monoporcję, y, jest pieczątka. My wzięliśmy cztery i mamy cztery pieczątki. Jak dacie radę tu przyjść czternaście razy, dostaniecie za piętnastym coś gratis.
Nie uwierzysz, co tutaj jest, po prostu różowy kibelek! Zobacz! Jest różowy kibelek, jest różowy kibelek i różowy papier toaletowy. Mega po prostu. I jest takie coś. O! Ciach! Ja tu zostaję. To pa! Ja tutaj zostaję i ja będę tu mieszkać. Pa! Sprostowanie, słuchajcie, bo jak wychodziłam z Urszi Cakes, no muszę to powiedzieć, bo zawsze chcę być szczera, to y, przeczytałam, że to ciastko pistacjowe to był serniczek, serniczek, dlatego mnie to zmyliło i to oceniałam jako monoporcję, dlatego spodziewałam się, że, ten, że to będzie mus, dlatego ten krem był taki, jaki był, to bo był sernikiem, więc to jest na plus, tak? No i tyle, żebyście wiedzieli. Także pistacjo było czuć na pewno i okej, ale takie małe sprostowanie. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Jeżeli Wam podobają się moje treści, to zapraszam do subskrybowania kanału Bez Lukru, lajkowania, dajcie komentarze, czy byliście tutaj, czy Wam się to podoba, co byście tutaj chętnie zjedli, a może już coś jedliście. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!
To już po wizycie w Urszi Cakes. Lecimy dalej w miasto teraz. Chodźcie.
Zajebiste. Spód sztos, krem, bajka. Jakby to, to jest akurat moja bajka, nie? Nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć, może lepiej pokazać niż powiedzieć, nie? Mm, wybitne. Dziękuję. Mm.